Jezu, ufam Tobie. Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Carissimi, in questo giorno i nostri pensieri vanno certamente a Mila- a in Libano, dove seppellito San Charbel Makhlouf. Ma dopo Libano penso che per tanti di voi questi pensieri vengano qui, a Florencja nostra, qui in Polonia, dove San Charbel, le sue reliquie. Allora insieme con lui vogliamo in questa celebrazione, in questa coroncina, pregare, cari fratelli e sorelle, insieme per la pace, per l'amore nelle nostre famiglie. E questa è la intenzione più importante di oggi, come oggi. E donaci, Signore, la salute e proteggiti da ogni male. Kochani moi, w tym dniu nasze myśli biegną do Annaja, tam gdzie grób świętego ojca Charbela. Oczywiście również po Annaja biegną do jedynej na świecie pustelni identycznej i tej celi takiej samej, gdzie on przeszedł do chwały nieba. Tutaj, do tego miejsca, do Florencji koło Iłży. Tu, gdzie stoimy przed nim, a on obecny również w znaku relikwii, tej relikwii jego kości, fragmentu. Dlatego prosimy świętego Charbela w tej koronce, by razem z nami prosił Jezusa o pokój przede wszystkim, o ustanie wojny, za rodziny nasze, o miłość w rodzinach. To te przede wszystkim pierwsze intencje, ale też prosimy o łaski dla nas, przede wszystkim o dar zdrowia obecnych tutaj i tych, którzy o to prosili. Diciamo la coroncina in polacco e italiano. Subito voglio dire che dopo la coroncina sarà la Santa Messa in italiano.
Diciamo insieme credo, powiedzmy wierzę w Boga. Credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitato da morte, salì al cielo, siede alla destra del Pa- Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowano, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w
Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie,
grzechów odpuszczenie,
ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Padre nostro, il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Chleba
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Jak
Amen. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Per la sua dolorosa passione. Miej dla nas i całego świata. Eterno Padre, io offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci
ciało i krew, duszę i bóstwo
najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio
Io
e Signore
nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Per la
Per la sua dolorosa, dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa, dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O sangue e l'acqua che scatoristi dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scatoristi dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scatoristi dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Gesù, confido in Te. Jezu, ufam Tobie. Gesù, confido in Te. Gesù, confido in Te. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Santa Faustina, San Giovanni Paolo secondo, San Charbel, Santo Padre Pio, tutti i nostri santi, pregate per noi. Święta Faustyno, święty Janie Pawle drugi, święty Ojcze Charbelu, święty Ojcze Pio i wszyscy święci, módlcie się za nami. Cari fratelli e sorelle, fra qualche minuto inizieremo la Santa Messa in italiano, per quello ci scollegheremo. Chi, diciamo, vuole partecipare alla Santa Messa, fra Due o tre minuti eh, inizieremo. Invece eh, stasera sempre vi invito per ore diciannove, all'inizio della celebrazione diciannove benedirò la Via Crucis che è nella Chiesa. Allora tanto vi invito per questa celebrazione e poi eh, la, la adorazione eucaristica e preghiera oggi soprattutto per la pace. Chiediamo San Charbel. A więc, moi drodzy, teraz przyjmiemy błogosławieństwo. Za chwilę, za parę minut msza święta w języku włoskim i zapraszam was, Polaków, również o dziewiętnastej, o przepraszam, o osiemnastej msza święta, o osiemnastej, a o dziewiętnastej nabożeństwo z modlitwą o uzdrowieniu wojny. Dzisiaj modlimy się przede wszystkim o pokój. Allora riceviamo benedizione con reliquie di San Giovanni Paolo secondo, apostolo della Divina Misericordia. Przyjmijmy to błogosławieństwo relikwiami świętego Jana Pawła drugiego, apostoła Bożego Miłosierdzia, i prosimy go, wstaw się za nami o pokój. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito.
E con il tuo spirito.
Pan z wami z duchem twoim.
I z duchem Twoim.
Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Amen.